Pierwsze wrażenia z bety Mirror's Edge Catalyst w moim przypadku były dosyć ambiwalentne. Z jednej strony cała mechanika gry działa dobrze, no ale to tylko przeniesienie tego, co znamy z jedynki. Jest też druga kwestia. Beta cierpi na kilka dziwnych niedopatrzeń, jak chociażby idiotyczna sztuczna inteligencja naszych przeciwników. Ci zachowują się bowiem całkowicie absurdalnie. Nie potrafią na przykład zmienić kierunku w trakcie biegu, szarżują tylko w jedną stronę, a skręcić potrafią dopiero po zatrzymaniu. Możliwe, że podobnie jak polscy policjanci spotkani przez Wardęgę po prostu oszukiwali na testach, chociaż patrząc na całość ich zachowań śmiem twierdzić, że na oszukiwanie byliby za głupi. Najpewniej pracę zdobyli więc po znajomości, że też ktoś się przyznał, że ich zna. Nic więc dziwnego, że EA postanowiło dać twórcom więcej czasu na dopracowanie Mirror's Edge Catalyst. Gra, która początkowo miała pojawić się już w maju, nie trafi na sklepowe półki przed 9 czerwca. I to chyba dobre posunięcie, co pokazują dołączone obrazki.
I'm gonna mess you up.